Minecraft postawił mnie dzisiaj przed wyborem. Dostałem tylko 3 bloki kobla i mam zdecydować, co wybrać. Albo plus 50 nowych graczy na serwerze, albo uratować stałego gracza serwera cheatcraft.pl. Kurde, 50 graczy dodatkowo byłoby fajnie, no ale jednak jesteśmy solidarni, no i damy mu, kurde, grać dalej temu graczowi. No, także mordeczko, możesz iść i grać sobie dalej na tym cheatcrafcie. Cheatuj sobie, mordeczko, dalej. Siemka.